No z Blitzstarem bym mógł tam od razu do nich biec do 10 nawet, no dobra. What the fuck? What to, co to?
I seek you out, flay you alive.
Siemanko, jestem BoBiX, a to jest Blitz SG. Tak, dobra, zaczynamy. O, już nawet czas nam się fajnie robi. Dobra, szybko, fuck. Nie lubię tego odwracać. Idę tam, bo to nie ma sensu iść do tych skrzynek. Pięknie, ładnie. Kuźwa, wpadnę w lawę jakaś pułap. Nie idę stąd. <laughs> Od razu z grubej rury. No i mogliśmy zobaczyć tam na lewo lawę. Była ona bardzo ciepła. Tak. Lecimy. Run, Forest, run! Od teraz jestem śmiertelny, okej. To będę. O kurde, o kurde. Trzeba ściszyć, ale to chwila, chwila. Mi się to nie podoba, że będzie za głośno. Bo może ja mam, ale... Dobra, tak niech sobie będzie. Ja biegnę! O! Tak! O, nawet nie wybrałem klasy, ale mi się już zrobiło fajnie. Przyda się ironowy miecz. What the fuck? To ja chyba już dawno nie grałem w to. Wypierdzielać mi z tymi napisami? Ja nie wiem, no kuźwa. Dałem na zero. <clears throat> O! Skrzynka jest, skrzynka. Tu, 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 tu. Cookie. Ciastko, duże buty. Okej. No, sobie pułapkę zrobiłem. Dobra, już nikt nie przejdzie. Ho! Ho, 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 ho! A taki ja cwany. No, nie da się niszczyć czy coś. A ja skaczę, okej. Może nie mieczem. A bo go jest mało, oni go tak dali, że jak w razie czego. Fajnie, fajnie. Tylko, żebym chciał sobie w sumie zrobić, bo... Ja i tak nie mam patyków. Trudno. Nie znam tej mapy. No jakieś nowe mapy dodali, fajnie właśnie jest. Kuźwa. Dawaj, dawaj. Szukamy skrzynek, enchant, skrzynki. Nie. Spokojnie, tutaj wiecie. Om nom nom nom.
What the fuck? Da, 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 bij go! Biegnij go, dawaj go! What the fuck, what the fuck? Nie, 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 no, ma jabłko złote, tak! Dałem radę, dałem radę. Jeden zabity. O, spadłem. <laughs> Prawie. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Czekaj, miał coś fajnego? Nie, założę sobie wszystko. Hełmiacz tu ma jakiś. Nie wiem, tu są jakieś super ekstra. Wiem, że miał jedzenie. Ze złotym jabłkiem, no serio, ziom. Myślałem, że jestem najgorszy. A jednak. A jednak Bobix jest zwycięzcą. Okej. Jest tutaj coś? Nie ma już nic, nie? Ja tego wolę nie klikać. Zaraz mi się otworzy i dup i tyle będę miał. Blitz SG, Blitz Star. O fuck, szybko! Tam do skrzynek! Cofnę się, albo... A w dupa. I tak nie zdążę. Albo i... Dobra, może jeszcze kogoś napotkam. Szybko, 30 sekund! I się zgubiłem w lesie. Jak Trynkiewicz, szukając dzieci małych i dużych też. Nie zdążę, no nie ma opcji już takiej. Fuck. Biegnij, biegnij, run, Forest, run. Wszyscy są teraz przy skrzynkach. Nie zdążę, no nie ma takiej opcji już, chyba że nikt nie ma skrzynki. Chociaż jest niemożliwe. Nie, już ma ktoś, już coś wziął na 100%. Fuck. O, to jest sojusz! <laughs> O, nie, nie, nie. <laughs> Uciekaj szybko. Mówię, że kogoś spotkam. Biegnij, biegnij, biegnij. No nie, no. Ale tam by była sieka. Dobra, tego ciasta się w sumie nie opłaca, bo mam życie. Miecz prawdy. Prawie kijek prawdy. Uhu. <laughs> Miecz prawdy, kijek prawdy. Już widzę wszystko, odgapiłem od South Parku.
Skrzynko. Where are you? Nie ma jej. Czekajcie, bo tutaj byłem, to pobiegnę tam dalej. No. A. Pięknie. O kurde. Buty mom, nie jest mi zimno. Dawaj. Dajcie mi skrzynkę i lepszy miecz. Chociaż to jest już chyba nierealne. No cóż. Tam było dwóch. Mogę mieć z nimi na siekę i albo wygrać, co jest szansa na to, że 90%, 98%, że zginę, a reszta, że będzie spoko. Więc myślałem sobie, no nie będę takim koksem i wiecie, szpodenki. Dobra, reszta to chyba jakaś lipa. Tu miałem skrzynkę, mogę biec dalej i bym ją... Tam ci dwoje mają chyba Blitzstara, mi się wydaje. Co tam byli, jak biegłem do skrzynek. <laughs> Mam przerąbane. No z Blitzstarem bym mógł tam od razu do nich biec do 10 nawet, no dobra. What the fuck? Ło to, co to? Kuźwa, wypiżdżaj mi stąd, co to ma być? Oszukaństwo! What the fuck? Uciekaj! Skąd to się tam wzięło? Admin GM, czy kto to? Jest szybko! O! What the fuck? No nie! No przecież naprawia mi się życie. Mam całe. Ej, skąd to się tam wzięło? Jakim cudem, ja się pytam. O kurde. Kupa w majtkach, no tak taka już rzadka. Rozplaskła mi się na całe, no wszędzie już jest. No sprzątałem. Spokojnie, no niech mi się życie załaduje. No kurde, dajcie mi coś żryć. Co to jest? O, jest Ender Perła. Przyda się. Jedzenie, crafting czy coś, otwórz workbench. Jak ja mam to otworzyć? Nie da się. Tylko dla rangi VIP. Super! To coś mi biło. Magia, to o, nawiedzone serwery.
Ja nie wiem. Dobra, nie będę jednak biegł, bo nie mam nic takiego. Butu enchanting. Nikt nie będzie miał enchantu. Ja mogę... O, fajny głos. Cukier zjem? Nie mogę zjeść cukru. Mam dioksa. Szybko skrzynka, jakieś jedzenie, bo... Zemrę, no zemrę, a tam się nie będę wracał, wiem, że miałem jeszcze jeden kawałek ciasta, no ale... Nie, to by było zbyt ryzykowne. Że wszystko to jest teraz ryzykowne. Ja stoisz w jednym miejscu, kampisz, to fajnie zrobili, bo pojawią się jakieś potwory. Chociaż nie kampiłem, tylko stałem, no ale... Nowe mapy, fajnie. Kuźwa, no skrzynka jedna, taka fajna, mała, brązowa. Tam jest miasto, no ale tam jest wszystko. Ile ich jeszcze? Ej, jestem ja jeden typo! Idę do miasta. Tam jak nie spadnę. Dobra, czyli tam nie idę. Coś mi pisze, no ale... To będzie deathmatch, no trudno. Kuźwa. No whirlwind dla rangi VIP. Czemu oni są zawsze lepsi? No kuźwa, wa, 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 wa. Jedzenie, no full HP jakbym miał. To by było coś. Albo enchanting, no. W tym mieście na dole. Tyle tego by było. Fajnie, 50 sekund, żeby no znaleźć coś, żeby ogólnie przeżyć. Jedzenie, no skrzynka. O nie. Ja nie wiem, co to się pojawia. Tak, tak, tak. Żarcie! Diament! Nie mam nic do kraftowania. Szybko, jedz! Jabłka. Ładuje się życie, załaduje się życie. Jeszcze zdążę, zdążę! Jedz to, nie da się, no ale dobra, spoko. Kurde, gdybym miał... Patrzcie, już bym wygrał. To jest normalnie w mojej... What the fuck? Da, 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 da! No co to jest lagi? O!
Fuck! <laughs> Okej. Przegrałem. No nie! No nie! <laughs> Jeszcze myszka mi się odłączyła. O, działa już. <laughs> O, dobra. A fajnie, wygrałem, byłem... Dotarłem do końca, gdyby... No kurde, miał tego VIPa czy coś. On miał lepszy miecz ode mnie w sumie. Dobra, więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Przepraszam również za uszy, których pewnie już nie macie, bo wam popękały bębenki przez moje darcie się. Myślę, że odcinek się podobał. Jeżeli się podobał, kliknijcie łapkę w górę. Jakiś miły komentarz, to możecie napisać, co sądzicie, co jakieś może inne coś z Minecraftów dać, oprócz Blitzów w ogóle SG. Więc jeszcze raz to było na tyle. Trzymajcie się, hej, pa pa!